Mamy naszych mieszkańców, zawsze jako wójt gminy powtarzam o tym, że samorząd gminy tworzą ludzie, mieszkańcy. Tutaj bardzo miłe zaskoczenie dzisiaj w Łebnie, bo oprócz tego, że dużo dzieciaków, które sprząta całą wieś, to zaangażowanie tutaj koła gospodyń, nowych osób, które reaktywacji, można powiedzieć, klubu Barka, tak? No, strażacy to zawsze tutaj w Łebnie byli.
Cieszę się, że mieszkańcy tutaj dopisali. Osoby dorosłe dzisiaj przy okazji pracują przy remoncie sceny plenerowej w ramach aktywnego sołectwa, a uczniowie, dzieci i młodzież sprzątała dzisiaj Łebno pod kierunkiem pani dyrektor, nauczycieli.
No dzisiaj 12 kwietnia sprzątanie świata, które odbywa się w Donimierzu. Zaczęliśmy o godzinie 10. Bardzo dużo śmieci tu się zebrało. Nie myślałem, że aż tyle, jak się jedzie samochodem na przykład, tego nie widać. Takie akcje są bardzo dobre, bo to też jest wizerunek dla jakiejś danej wioski, której na przykład świadczy to o mieszkańcach, że potrafimy zadbać o naszą wioskę.
Donimierz!